Ja mam takie wnioski, które mi się nasunęły po poniedziałku i po dzisiejszej komisji. Powiem, te wnioski może, znaczy się na pewno będą nieprzychylne w stosunku do mojej osoby. Mam tego świadomość, ale mnie, mnie zawsze interesuje strona prawna każdego konspektu, który, który, który nas dotyczy. Na samym początku było powiedziane, że konsultacje społeczne zostały już zakończone i, i w tym momencie dziwi mnie głos pana mieszkańca, pana Kozyry, który opiniuje to, co się dzieje na naszej komisji, czy coś jest ok, czy coś jest nie ok. Ja chciałem zwrócić uwagę, że skoro pan, pan mieszkaniec Kozyra ma świadomość prawną, wie, jak wyglądają konsultacje społeczne i wie, jak można przekazywać wszelkie, wszelkie tego typu informacje, które później należy na komisji przepracować, to chciałbym zwrócić uwagę, że mnie bardzo zabolała pewna, pewna taka sugestia, to była prywatna sugestia na poprzedniej komisji w poniedziałek, że praktycznie Rada Miasta powinna dać, teraz tego tak nie sprecyzuję, ale wyglądało to tak, wolną rękę mieszkańcom odnośnie, odnośnie dysponowania tymi środkami. Jest to, idzie to w jakimś takim niepokojącym mnie kierunku, a ze względu na to, że jeżeli znajdzie się kilkuset mieszkańców, to my jako radni, dając zupełnie wolną rękę, możemy się obudzić z takim, oczywiście to jest teraz przesadzone i, i bardzo przepraszam za to, co teraz użyję, że mieszkańcy za, za, zaproponują sobie dom publiczny ze, środ-, ze środków pieniędzy, pieniędzy miasta, czy, czy ewentualnie jakąś prywatną drogę do czterech posesji, na które, na które ustawy nie pozwalają. I dlatego ta kontrola i te wszystkie nasze poczynania tu na tej sali mają na celu to, by, by była kontrola i odpowiedzialność za to, co się tu dzieje w mieście. I nawet, nawet odpowiedzialność moralna radnego jest coś takiego, że mając legitymację tych ludzi, którzy na nas głosowali, mamy obowiązek rozliczać się przed nimi z tego, co się, co się wydatkuje i w jakim kierunku idzie. I za tym y, wpływanie przez, przez mieszkańca, choć każdy głos mieszkańca jest na wagę złota. Chciałbym powiedzieć, że naprawdę jest na wagę złota. Przy tych ilościach tych wszystkich konsultacji, które praktycznie nie istnieją w naszym mieście, Ale forma tych konsultacji powinna być zachowana zgodnie z obowiązującym prawem. I jeżeli ktokolwiek ma jakikolwiek wpływ na rodzaj głosowania, że przez wy-, wypowiadanie swoich wniosków, swoich opinii, to powinien mieć również obowiązek z tego się rozliczyć. Mieszkaniec takiego obowiązku nie posiada. Radny jest do tego zmuszony. I to chciałem tylko wyjaśnić. Dziękuję.